Powrót do łódzkiego klubu sportowego oznacza dla mnie tak naprawdę wszystko. Ciężko na to pytanie odpowiedzieć jednym zdaniem e, i opisać emocje, które, które mi towarzyszą, bo, bo to jest e, po raz kolejny spełnienie marzeń, mm, wypełnienie jakichś dziecięcych czy młodzieńczych już postanowień o powrocie, e, domknięcie pe, pewnego koła, że tak powiem, jeśli chodzi o moją karierę i, i chęć do pisania e, czegoś fajnego na, na kolejnych kartach. E, więc, więc tak naprawdę ten powrót e, na ten moment jest e, niesamowitą jakby burzą emocji. Moja przygoda z Ł K S-em zaczęła się pewnie tak jak w większości, czy tak naprawdę wszystkich chłopaków młodych, którzy kochali grać w piłkę na podwórku. I kiedy zapragnąłem zapisać się do klubu sportowego, to pomimo tego, że moi rodzice mieszkali na Widzewie, to jakby naturalnym było, że naszym takim rodzinnym klubem, z racji tego, że i ciocia, i wujek byli przez długie lata sportowcami sekcji lekkoatletycznej Ł K S-u, było to, że ojciec podjął decyzję, że jedziemy na Ł K S. No i, i to się później wszystko tak potoczyło. Trenowałem pod okiem świętej pamięci trenera Grzywocza, legendy klubu Mistrza Polski z pięćdziesiątego ósmego roku. Pierwsze mecze, podawanie piłek, oglądanie legend i idoli z bliska, później samodzielne chodzenie na mecze z kolegami. No i tak ta moja historia z tym klubem i, i jakby to przywiązanie i ta, i ta miłość do tego klubu właśnie od, od, od tego momentu tak naprawdę, od dziewiątego roku życia, to wszystko, wszystko się rozpoczynało. Pamiętam, ja jakby dzielę to na, na, na kilka etapów, bo pierwszy, pierwszy debiut to był sparring, na który zostałem zaproszony z juniorów. Później e, mecz w pierwszej, wtedy jeszcze w drugiej lidze, w ostatniej kolejce w sezonie, w którym Ł K S robił awans, sezon dwa tysiące piąty dwa tysiące szósty na Piaście Gliwice. No i później taki najważniejszy dla mnie dzień, który traktuję jako taki, taki prawdziwy debiut, to debiut w Ekstraklasie trzeciego marca dwa tysiące siódmego roku przeciwko Pogoni Szczecin. Pamiętam oczywiście swojego pierwszego i, i jak dotychczas jedynego gola w barwach Ł K S-u. Było to w Lubinie przeciwko Zagłębiu, które w tamtym sezonie zdobyło mistrza. Była to bramka na, na jeden jeden i pamiętam, że, że sprawiła mi niesamowicie dużo radości. Czułem, czułem ogromną dumę wtedy i, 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 i pamiętam to bardzo dokładnie. Tych pamiątek z pierwszego okresu, kiedy, kiedy debiutowałem w Ł K S-ie, nie jest tak wiele, bo nie myślałem wtedy, że tak szybko opuszczę Ł K S i, i te, te pierwsze koszulki, jakieś dresy, proporczyki raczej rozdawałem znajomym, będąc pewnym, że, że, że z biegiem lat tego wszystkiego będzie tak dużo i tak naprawdę zostały mi chyba dwie, dwie koszulki, jedna, jedna e, meczowa i druga taka e, retro na stulecie klubów, w której zagraliśmy chyba z, przeciwko Lechowi Poznań. W tamtej drużynie tak naprawdę e, trzymałem się ze wszystkimi blisko. E, najbliżej chyba z Tomkiem Ostalczykiem, który już wcześniej wszedł do pierwszego zespołu. On mi, on mi e, wytłumaczył wszystko, jak to działa, że, że trzeba nosić sprzęt, że trzeba do bidonów lać wodę. To jeszcze były takie czasy, gdzie, gdzie młodzi tych obowiązków mieli zdecydowanie więcej. Więc chyba Ostal był moim takim najbliższym kumplem w tamtym czasie. Natomiast pamiętam, że ja tą szatnię chłonąłem całym sobą i niesamowicie wiele przyjemności sprawiało mi to, że, że Boguś Wyparło, Dzidek Leszczyński, Igor Sypniewski, Rafał Niżnik, Ko- Artur Kościuk i, i wielu, wielu innych, że oni ze mną rozmawiali, Łukasz Madej i tak dalej, i tak dalej. I, i tak naprawdę chłonąłem wtedy tą atmosferę i jakby byłem dumny, że, że goście, których jeszcze niedawno oklaskiwałem na boisku, teraz są moimi kolegami, żartują ze mną, ja mogę żartować z nimi, więc, więc tych takich kolegów, których wspominam, było, było, było wielu. W tamtych czasach nie było takich rytuałów czysto, czysto związanych chrztem, jak, z chrztem, jak piosenki, wierszyki. Tak naprawdę każdy dzień był swojego rodzaju chrztem, bo, bo będąc młodym zawodnikiem w tamtych czasach, no to trzeba było absolutnie zadbać o wszystko, tak jak powiedziałem na początku, od, od wody w bidonach po, po zaniesienie sprzętu, z, złożenie tego sprzętu, więc każda jakby pomyłka wiązała się z y, solidną reprymendą ze strony starszyzny i trenerów, więc y, tak naprawdę cały ten mój początkowy pobyt to był jeden wielki chrzest. Pierwszym moim idolem, miałem dwóch takich największych idoli, to był oczywiście Sagan i, i Wieszczu. Pierwszą miałem koszulkę właśnie Tomka Wieszczyckiego, kupioną tutaj jeszcze na niedzielnej giełdzie, replikę.
No ale myślę, że jak każdy wychowany w tych, w tych czasach, co ja, no to cała ta drużyna mistrzowska to byli, no to byli moi idole i to byli goście, których do tej pory wspominam i przy okazji jakichś materiałów, które, które miałem okazję oglądać na waszym kanale, to jakby cała ta plejada yy, tych gwiazd, czy Grzesiu Krysiak, czy no każdy tak naprawdę wtedy stał się legendą i idolem, yy, zdobywając Mistrzostwo Polski. Ale tak jak powiedziałem, najbardziej lubiłem no Sagana z racji tego, że to było nasze wtedy złote dziecko, kibice wszyscy go kochali. No i Wieszczu również jako ten, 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 ten wychowanek klubu, troszeczkę starszy od Sagana. To byli moi dwaj ulubieni piłkarze. Tak, pierwszy mój powrót do Ł K S-u to wypożyczenie na jesień dwa tysiące ósmego roku, półroczne. Wtedy te emocje były zupełnie inne niż teraz, bo wtedy, wtedy przychodząc do Ł K S-u jako młody chłopak na wypożyczenie, nie grałem w Górniku i przyszedłem do Ł K S-u, żeby tych minut trochę złapać, ale to, to jeszcze była świeża sprawa jakby po odejściu, więc tych emocji nie było tak wiele jak, jak jest teraz. I tak naprawdę z tamtym krótkim wypożyczeniem nie mam tak wielu fajnych wspomnień jak, jak, jak w tym pierwszym okresie, kiedy dopiero wchodziłem do tej seniorskiej piłki i wszystko poznawałem. W meczach przeciwko, które rozgrywałem przeciwko Ł K S-owi, nie mobilizowałem się jakoś specjalnie. Zawsze, zawsze raczej mm, był ten sentyment i, i takie, takie emocje związane z powrotem w miejsce, gdzie się wychowałem. Natomiast zwykle sam mecz, szczególnie od momentu, kiedy gwizdał sędzia gwizdał rozpoczęcie spotkania, to już sam mecz traktowałem jako, jako normalne spotkanie, aczkolwiek zawsze było miło spotkać czy zawodników, z którymi się tu grało, czy, czy kierownika Jacka Żałobę, czy, czy trenerów, którzy, którzy na danym etapie gdzieś jeszcze, gdzieś jeszcze w Ł K S-ie wtedy byli. Ale szczególnie te emocje i, i sentyment wiązał się z samym powrotem i, i zwykle te mecze na Ł K S-ie były, były bardziej sentymentalne niż na przykład na stadionach drużyn, w których akurat, akurat wtedy grałem. Z obecnej drużyny Ł K S-u najlepiej znam się z Adrianem Klimczakiem z tego względu, że razem byliśmy piłkarzami Arki. Adrian wtedy był młodym chłopakiem, który dopiero pukał do tej seniorskiej piłki. Aczkolwiek czy z Arkiem Malarzem, czy z Maćkiem Dąbrowskim, czy z Tosiem, z racji tego, że są to też starzy wyjadacze ligowi, to też się znamy po prostu z boisk, z meczów, które rozgrywaliśmy przeciwko sobie. Oczywiście zdaję sobie sprawę, że kadra Ł K S-u jest naprawdę mocna i szeroka.
Zarówno na lewej obronie, jak i w środku obrony, gdzie, gdzie też mogę występować. Konkurencja jest wysoka. Natomiast myślę, że o to w futbolu chodzi, żeby, że, żeby rywalizować, żeby walczyć o to miejsce w składzie, bo poprzez rywalizację podnosi się poziom i, i wiadomym jest, że nikt nikomu miejsca za darmo nie da, dlatego mm, już nie mogę się doczekać okresu przygotowawczego, treningów, sparingów, rywalizacji. I jak to zawsze bywa, wybiegną na boisko najlepsi i, i ja zrobię wszystko, żeby udowodnić, że to mnie należy się miejsce w składzie, a chłopaki będą robić wszystko, żeby udowodnić, że, że na utratę tego miejsca nie zasłużyli, będą, będą swojej pozycji w drużynie bronić, co jest jak najbardziej zdrowe i, i, i naturalne. To spotkanie z jesieni Arka Ł K S, które skończyło się wynikiem zero zero mm, i które, tak szczerze mówiąc, zostało odebrane z tego, co pamiętam, przez opinię publiczną jako, jako nudny mecz, jako szlagier, który, który nie do końca spełnił oczekiwania, to ja muszę powiedzieć, że zapamiętałem ten mecz jako spotkanie na, na, na wysokim poziomie i, i spotkanie, które miało dobre tempo, spotkanie, w którym momenty miała Arka i Ł K S i, i pamiętam, że po tamtym meczu byłem przekonany, że, że i Arka, i Ł K S to będą te dwie drużyny, które e, będą przewodzić ligowej tabeli. Później, później to się troszeczkę inaczej potoczyło, szczególnie dla Arki, która gdzieś wypadła z tego, z tego ligowego e, topu. No natomiast e, jeszcze wracając do tamtego spotkania, to z perspektywy mojej, e, ówczesnego piłkarza Arki, e, to spotkanie z Ł K S-em było, było najtrudniejszym spotkaniem dla nas i, i spotkaniem przeciwko drużynie, która prezentowała najwyższą kulturę futbolu z tych, z tych, z tych wszystkich drużyn, z którymi graliśmy na jesień. Adam Marciniak prywatnie. Na pewno jestem, jestem wesołym chłopakiem, który zawsze w szatni dużo żartował, zawsze byłem gościem, który sporo gadał. E, lubiłem, jak się w szatni coś działo, jak było wesoło. E, wydaje mi się, że, że e, kieruję się zawsze taką zasadą, że kiedy jest robota, to jest robota, ale kiedy jest już po robocie i są, i jest powiedzmy to, to, to szatniowe życie, to wtedy jest czas na, na żarty, śmiechy, kawały. Więc na pewno jestem taką otwartą postacią. A czym się interesuję? Lubię czytać książki. Z filmami nie za bardzo, chociaż lubię, ale jakoś nigdy do tych filmów nie mam, nie mam czasu, żeby przysiąść. No i poza tymi książkami Sport, historia i, i tyle. No nie ukrywam, że od początku, kiedy zacząłem grać, to jednym z moich marzeń było to, żeby osiągnąć tą barierę trzystu spotkań w Ekstraklasie. Szczególnie, że wtedy właśnie, kiedy zaczynałem, w szatni siedział Dzidek Leszczyński i Boguś Wyparło i oni te trzysta meczów mieli, ja wtedy patrzyłem w nich jak w obrazek i, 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 i nieśmiało marzyłem o tym, że kiedyś mógłbym, mógłbym również rozegrać te trzysta meczów, więc mam nadzieję, że, że ten cel uda się zrealizować, że awansujemy do Ekstraklasy i w przyszłym roku będzie mi dane tą barierę przekroczyć. Kibicom Łódzkiego Klubu Sportowego chciałbym powiedzieć, że obiecać im tak naprawdę, że, że na pewno dam z siebie wszystko i, i, i każdy dzień, każdy trening, każdy mecz i każda tak naprawdę chwila w tym klubie to, to jest dla mnie święto i chyba akurat kibicom nie muszę tego tłumaczyć, co to, co to oznacza. Nie mogę obiecać tego, jak, jak to się wszystko przełoży na, na wyniki, na formę, bo to, bo to jest sport. Natomiast zaangażowanie, pasję, poświęcenie tego na pewno mi nie zabraknie i, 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 i tak jak kibice na trybunach, tak ja na boisku dam z siebie wszystko.